Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet. Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2014 wyśmienicie weszła w pierwszoligowe rozgrywki kategorii młodzików. Podopieczni trenera Miłosza Węglarza po czterech rozegranych spotkaniach należeli do ścisłej czołówki tabeli. Dobre wyniki opierając o świetną grę. W piątej serii spotkań Zieloni mierzyli się na swoim boisku z rówieśnikami z Rekordu Bielsko-Biała. Od samego początku sporo działo się w tym spotkaniu. To 8. minuta, pierwsze trafienie dla Zielonych. Najpierw o piłkę powalczył Stanisław Manowski, po czym do siatki skierował ją Mateusz Kostrzewski. Stadion Śląski wygrywał 1-0. Goście próbowali szybko odpowiedzieć. To akcja z 10. minuty. Krystian Chłupczyk przeniósł jednak piłkę nad bramką. 3 minuty później mieliśmy już remis. Obrona stadionu nie potrafiła wybić piłki ze swojego pola karnego, co wykorzystał Jan Gala, doprowadzając do wyniku 1-1. I tym razem to bielszczanie poszli za ciosem. 15. minuta meczu, strata piłki w środku pola zaowocowała szybką kontrą ekipy z Bielska Białej, którą skutecznie wykończył z najbliższej odległości Michał Wójtowicz. Kilka chwil później po kolejnym groźnym kontrataku ekipy Rekordu Bielsko-Biała zapachniało trzecim trafieniem dla tej drużyny. Tym razem jednak piłka o jakieś kilkadziesiąt centymetrów minęła słupek bramki Zielonych. W 20. minucie do remisu próbowali doprowadzić gospodarze. Najpierw z uderzeniem z dystansu poradził sobie golkiper Rekordu. Z dobitką popędził Filip Apostolow, ale w ostatniej chwili piłkę z linii bramkowej wybijali obrońcy przyjezdnych. 2 minuty później było już 2-2. Dośrodkowanie z rzutu rożnego celnym uderzeniem wykończył Mikołaj Juszyński. Goście wierzyli, że uda im się szybko odzyskać prowadzenie. Mieli ku temu okazję. To uderzenie Jana Gali, po którym piłkę głową podbił nad bramkę Mikołaj Juszyński. A w 26. minucie po raz drugi tego dnia na prowadzenie wyszli piłkarze trenera Miłosza Węglarza. Fantastycznym uderzeniem popisał się Marcel Iwaniak i zrobiło się 3-2. Wystarczyła jednak minuta i znów mieliśmy remis. Z rzutu wolnego precyzyjnym uderzeniem popisał się Jan Gala. Na tym etapie spotkania widzowie byli świadkami prawdziwej wymiany ciosów. To 32. minuta. Mateusz Szczyrba umieszcza piłkę tuż przy słupku bramki Rekordu i znów Zieloni na prowadzeniu 4-3. Chorzowianie próbowali zdobywać kolejne trafienia i powiększać swoją póki co niską przewagę. To próba autorstwa Filipa Apostolowa, z którą poradził sobie golkiper Bielszczan. Jeszcze jeden atak miejscowych, jeszcze raz piłkę pod nogami ma Apostolow, ale znów z opresji wychodzą piłkarze w biało-zielonych strojach. Wreszcie tuż przed końcem pierwszej odsłony gospodarze zabrali przyjezdnym piłkę, gdy ci próbowali wyprowadzić ją spod własnego pola karnego, a potem z bliska do siatki wpakował ją Szymon Czyżykowski. Na przerwę oba zespoły schodziły przy prowadzeniu gospodarzy 5-3. Tuż po zmianie stron 11-latkowie stadionu uciekli rywalom na dystans 3 goli. Tym razem do siatki trafił Jakub Mania. Wynik brzmiał teraz 6-3.
Gracze Rekordu nie zamierzali się jednak poddawać. Rzut wolny dla ekipy w biało-zielonych strojach. Jan Gala trzeci raz tego dnia trafia do siatki i robi się 6-4 w 51. minucie. Goście uwierzyli, że mogą doprowadzić tutaj do wyrównania. Atak drużyny Rekordu zakończony niecelnym uderzeniem Krystiana Hubczyka. Tymczasem w 57. minucie z dobrej strony pokazał się Filip Apostołow. Najpierw wygrał pojedynek z obrońcą przeciwnika, później sam kończył swoją akcję. Za pierwszym razem jego strzał został obroniony. Dobitka była już skuteczna i stadion wygrywał 7-4. Po drugiej stronie boiska kolejny raz tego dnia umiejętnościami zaimponował Jan Gala. Rekordziści zabrali piłkę stadionowi w okolicach jego pola karnego, a później Gala prawą nogą trafił w poprzeczkę bramki stadionu. 63. minuta, znów o piątego gola walczą gracze Rekordu, znów szczęście po stronie zielonych, bo uderzenie przeciwnika okazało się niecelne. Zdecydowanie skuteczniejsi na tym etapie spotkania byli gracze trenera Miłosza Węglarza. Tu przy piłce utrzymał się Mateusz Kostrzewski, później dośrodkował w pole karne, skąd z bliska piłkę do siatki skierował Szymon Czyżykowski. 8-4. 63. minuta, uparcie o piłkę w polu karnym rywali walczył Kacper Klama, potem oddał strzał lewą nogą, z którym nie poradził sobie bramkarz przeciwnika. 9-4 dla stadionu. Gospodarze mieli jeszcze sporo czasu na to, by śrubować i tak okazały już rezultat. Po tym uderzeniu z dystansu piłkę na rzut rożny wybił bramkarz Rekordu, a to 74. minuta. Prawą stroną boiska urwał się Mikołaj Juszyński, podał piłkę do Jakuba Mani. Mania utrzymał się przy futbolówce, ale jego uderzenie obronił golkiper przeciwnika. Wykorzystał jednak to, że odbił przed siebie futbolówkę Mikołaj Juszyński, ustalając rezultat na 10-4 dla Stadionu Śląskiego Chorzów.
To jest dopiero gdzieś początki gry po 9. No i takie rzeczy w meczach się często wydarzają, że te wyniki są wysokie. Nie ma co się na razie podniecać, bo to dopiero 5 kolejek. No wynik wynikiem, no to nie jest tak istotne jak to, żeby oni się rozwijali. Dzisiaj mają też fajną nauczkę. Jak nie przygotują się dobrze do meczu, to potem ta pierwsza połowa wyglądała jak wyglądała i to było poniżej pewnego poziomu, który chłopcy prezentują.
To środowisko, w którym cały ten rocznik się znajduje, chyba jest jednak świetne, żeby się rozwijać, bo i w trzeciej lidze wojewódzkiej tam są mocni rywale, a oni też sobie radzą.
Kilka miesięcy temu też miałem właśnie taki wywiad i o tym mówiłem po jednym z meczy. To wynika z treningu, no i z tego, jak chłopcy trenują. Wiadomo, że są lepsze, gorsze mecze, lepszy okres treningowy, gorszy okres treningowy, ale to wszystko zmierza do tego, że trzeba po prostu dobrze trenować, mądrze i dawać siebie wszystko.
Cały świat już wie, Stadion wygrał mecz i jak głośny śpiew my bawimy się. Kto wygrał mecz? Stadion! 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 Stadion!